Ekipa troszeczkę się wczoraj pochorowała, więc dzisiaj idę na samotny spacer i zbadanie pobliskich plaż. Tutaj bardzo blisko. Zobaczymy, jak one są piękne. No i tu można sobie fajnie iść, korzystając z nawigacji Osma, to przeciskać się w kierunku morza. Ja już szum tu słyszę, morza szum. No i ponownie park Antoniego Szarmacha, który był osobą bardzo aktywną, przewodnikiem, nauczycielem, społecznikiem, samorządowcem. A ja zmierzam w kierunku morza. No i ponownie witamy na wejściu dwadzieścia trzy. Ale dzisiaj morze całkiem inne. Mocne, wzburzone fale. Tu będzie słychać na pewno szum. A tu taki oświetlony wychodzi sobie kuter z portu Kołobrzeg. Dotarłem do, do samego portu już. Oto i latarnia w Kołobrzegu. No i schodzę z plaży. Piękne wejście. No, tu już jest cichutko, w ogóle momentalnie szum ustał, a tu jeszcze święta trwają najlepsze. Na choince. No ja nie mogę sobie pozwolić na odrobinę od offroadu. Właśnie pozwalam sobie, to jest linia starych bunkrów gdzieś. Zobaczę, gdzie ja to w ogóle dojdę. Na razie nic nie widać. No i mamy wyjaśnienie, to nie jest linia bunkrów, tylko staro, składowisko starych bunkrów betonowych tu zostały zrzucone. No tak to wygląda dokładnie. Składowisko starych bunkrów. No z tej dzikości wychodzę teraz na takie deptaki. Zresztą to jest czerwony szlak tutaj zaznaczony nadmorski. Przygotowany tak, ciach i tak, aż można spacerować do woli. O, jest oznaczenie na lampie, widzę. Czerwone tutaj. No taka droga cały czas i tu już całkowicie nie wieje, spokojnie się idzie. Taki stawik tu w parku.